Siemano, siemano, tutaj mister Wiewióra Gaming i...
I Plonix Melonix po długiej przerwie.
Tak, dzisiaj... Tak, dzisiaj będziemy... Nie no, tak po tygodniu. Dzisiaj będziemy, jak widzicie, grali w Dead Rails, ale przechodzimy Tesę.
O, tu, tutaj masz w skrzynce swoją tą.
O.
I tu masz szczelbę.
No mam strzelbę, bo sobie widzowie kupiłem.
Rewolwer, dobra?
No dobra. Już mam karabin, więc... Dobra.
Ty jesteś ułożony do końca życia. Ile masz ammo?
Co masz?
Ile masz ammo?
Jakiego ammo?
Amunicji.
dwadzieścia cztery, bo jeszcze kupiłem amunicję.
Ej, mi się lepiej gra y, na telefonie niż, niż, niż na komputerze bez myszki.
A. Dobra, to idź kup węgiel.
Dobra, syka na sekundę może najpierw, bo mi jeszcze dwadzieścia.
Jak to ile ty masz kasy? Aha, bo ty sprzedałeś ten. Ej, to ja kupię węgiel. Teraz mam, widzowie, chyba lepsze słuchawki, nie testowałem jeszcze. Jakby słuchawki nowe i jest z głośnikiem takim fajnym i może będzie lepiej słychać. Ile masz jeszcze?
Ja mam jeszcze dwie dychy, to sobie kupię węgiel.
Chyba nam. Nie no, żartuję tak.
No.
No tak, no. Ty chłopie, ile ty masz jeszcze paliwka?
No, jeden węgiel.
I jeszcze masz ileż kaszy? No jak nie? Jak ja sam grałem i wziąłem gazety.
Gazety jeszcze mają. Dałeś?
No.
Dobra, jest dobrze.
A to może przeczekamy tu noc. To czekamy noc. To widzowie, to widzimy się w noc. Widzowie, jest już nocka. I teraz czekamy na, zom na zombiaki. Daj dokończyć. I żeby mieć paliwo, bo oczywiście Ponix Monix musiał kupić rewolwer z dupy. Tak.
Dobra, piszcie w komentarzach, czy wolicie
A, i właśnie, widzowie, mam werewolfa, dlatego tak szybko biegam. Ponix Monix też ma. Where is my fucking... Ej! Here, here, bro. Here. Dobra, leży. Spokojnie.
Ale jeden z K B D.
Wziąłem go. Ej, ty też widziałeś takiego na tik... A ty masz TikToka? Widziałeś na tym... Na, nie, na YouTubie na przykład, bo ty oglądasz shortsy, nie? Widziałeś tak, takie, takiego kurczaka i ta jakaś baba mówi cipa, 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 dori, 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 cipa, cipa, cipa. Aha. Dobra, i tak będzie na paliwo.
Co to lewo?
Aha. O ty pasztecie mielony. O.
A ja w ogóle rewolwer.
Bardzo się cieszę z tego powodu.
Zgubiłem gana.
Keep up, I'm too fast, I'm too fast.
Zgubiłem gana.
Weź, tu jest. Ale ty Tiger Pups jesteś. Ty kurde, jest pierwsza baza, my na nim wjechaliśmy, nie?
Ja...
No, wczoraj. Gdzie ten ta... O. Ta, no, o dwudziestej trzeciej, no.
Tak.
O dwudziestej pierwszej dwadzieścia coś.
No tak, środek, więc wtedy zaczęliśmy.
Aha, nie wiem, kurde.
Ej, gdzie jest rewolwer?
Znaczy, my wczoraj to jakby nie byliśmy razem, a graliśmy przez telefon.
Ej, gdzie jest sklep?
Weź go, bo przecież ten. Kurde, zaraz dzień.
Bardzo blisko siebie.
Ty, jestem jakiś ślepy. Tu jest.
Dawaj.
Dobra, jedziemy.
Czekaj!
Nie, niech ci wypadnie.
Jest.
Ja też mam i co, i co?
Jestem szybki, jestem szybki.
A zara nie wejdziesz. Tylko żebyś zara nie wypadł. Nie będę w ciebie wracać. Znaczy co? Bardzo się cieszę. Dobra, widzowie. Yy... Kurna. Dobra, jedziemy. Jedziemy. Nie ma co się z nimi tu pokazywać. I kiedy będzie jakaś ta stacja? Bo my potrzebujemy na paliwo. Nie dojedziemy, nie? Super. Trzeba, ten rewolwer trzeba było sprzedać, byśmy chociaż dojechali. No ale nie dojedziemy do końca bazy. Trzeba mieć całe paliwo, żeby dojechać. No mam nadzieję, bo my już jedziemy czterysta metrów, cztery kilometry w sensie. Nie ma domków. Ty no serio chyba nie ma. Wilkoła... Wilka? To jest wilk? Ja widzę nogi.
Nie idź tam, bo cię zje.
Ta no, chodź ze mną lepiej. Żeby mnie właśnie nie zjadł. O, super. Ta, to jest wilk.
Nie, jeden to.
<gasps> O, dobra, na luzie. Maciuś. A tam jest... A tam jest jeszcze jeden wilk, chodź ze mną. Taki normalny, chodź.
Normalnego.
Gdzie go wsadzić?
No, do pieca.
Nara, nara, ja.
Gararam, mararam, tatun, tun, tun. Ja nie sprzedaję wilkołaka. Nie opłaca się. Znaczy sprzedaję w sensie. Dobra, jedź. Nie, żartuję. Jesteś tak pachnąca i lubisz to.
Ciuch, ciuch, ciuch.
Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy lepiej słychać. Bo przez te słuchawki, bo są takie pachnące. Jedziemy. Nie. Cute. O kurde, wioska, a domków to nie ma, nie? Dobra, widzowie, odezwiemy się, jak coś znajdziemy, nie? Bo serio. Dobra, widzowie, jesteśmy w tej drugiej bazie. Ja sprzedaję wilkołaka. Ponieks Monk jest tam w strukturze, bo jest tam za tym niedaleko.
Mam bońca.
Jakiego kurwa bądź?
cztery osiem.
O.
S, S, S.
Dobra, ja kupię węgiel.
Ja kupię węgiel.
Nie! Wilkołaki! Ja pierdzielę!
Czekaj na mnie.
Patrz, ile ich jest! Nie, to, to są zwykłe wilki, ale przydadzą się na paliwo.
Czekaj.
Nie, czekaj. Nie, dobra. Kurde, no. Myślałam, że to wilkołaki. Fajnie by było.
Nie,
Czyli co ja mam tutaj? Nie, dobra.
ile ty masz naboi do strzelby?
Eee, piętnaście. Ile masz kasy?
dwadzieścia.
To kup węgiel. No weź. Kup węgiel, no.
Co zrobię?
No kupisz ten węgiel. A zombie wziąłeś?
Żartuj. Nie żartuję.
Eee, wziąłeś węgiel chociaż?
Co?
Wziąłeś węgiel chociaż? Znaczy wziąłeś zombie z tej struktury?
Tam jeszcze jest beczka, to pójdź po beczkę.
To czemu ty nie wziąłeś? Ja nie mogę. Dobra. Ja sprzedaję... Nie, czekaj. Daję do pieca wilkolaczki. A, Boże, wilki.
To już drogę mina, bo ja pójdę jeszcze po beczkę. Będę szybki, więc szybko pójdę, więc nie wiem.
Nie, dobra, to bez znaczenia jest. Dziewiąta. Pójdę z tobą. Nie wiem.
Wyżej idziemy do co?
O! Bogam krwawa albo wilkołaki. Proszę, proszę.
Sława, idealnie.
Nie, krwa... Brazil! This is Brazil! Uuu,
Ja mam tutaj
na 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 na. Brat się poczuł. Vamos! To jest życie, kur.
Bratek jest.
Brat się poczuł, się mówi. Tak na serio to jestem taki skibidi. Nie zabijaj go!
Takiego się zabiję. Znowu wiem.
Giata. Dobra. Ty go wziąłeś? Kurde no. Krwawa, ale kurde, tyle wilkołaków. Czekaj, co jest?
Ja chcę!
Masz.
Ej, wziąłeś.
To bierzemy teraz, ja biorę, później ty bierzesz. Git?
Też mam ten zabrę.
Where is my fucking vampire?
Gdzie on był?
Tam był. Teraz to jest twój.
Widzę go.
Weź tego. Gdzie ty jesteś? Dobra.
Jest to.
Teraz ja biorę. Where is my fucking vampire? Mam trzy wampiry. Co? Aha, sprzedałeś. Ja wszystko na koniec sprzedaję.
A jedno.
Tam są dwa chyba. Nie, jeden, kurde.
Jaki?
Nie zabijaj go, on jest taki skibidi.
No i teraz mogę go zabić, będzie.
Nie, nie ma gdzie. No, nie, no. Sprzedaję skibidi Andrzejki. Dobra, bratku. Kupu. Ile masz jeszcze kasy? To weź kup węgiel. Ej, a jest taka beczka? Nie, i tak nie. Ej, jest taka beczka w Generalu? Jak jest, to ja jej kupuję. Albo w sumie. No takie, znaczy takie kwadratowe. Jest. Kurde, bo ja bym potrzebował naboje. Nie, dobra, nie, nieważne. A ile masz? Dobra, to ty mi kup naboje za wszystką kasę. Nie, czekaj.
Jak ty masz trzydzieści kasy? Nie, dobra, bo wtedy nie wy... To...
Kliknąłeś już, dobra.
Nie, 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 nie.
Chcesz moją kasę?
Kurde, dobra, wezmę i...
To jest mine.
Czekaj, jak... Jak ten, jak to, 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 to.
R.
Dobra, nie kupuję tego.
Starczy ci na węgiel jeszcze.
No dobra, ale ja chcę już też naboje kupić. I teraz mogę tylko kupić yy, ten. Po nie, no ja nie mogę. Po co ty to otwierałeś? Ja nie mogę. Raz, dwa, trzy. To powinna być czwarta. To weź mi daj. Dobra. Trzydzieści. Ty grasz jeszcze w Brawl Stars w ogóle?
Nie.
Ja też nie. To jest takie gówno.
Piszcie komentarze, komentarze, gdzie gracie w Roblox.
Ja nie polecam Brawl Stars. Dobra, kupuję węgiel.
Roblox jest najlepszy. Piszcie w komentarzu. Jaka lata.
No i to jest kuloodporne.
Ej, dawaj zbieramy i kupujemy takie jeszcze.
No wiem, tylko ja chcę jeszcze naboje, bo ja mam zero. Mam dziesięć jeszcze kasy. Mm, czekaj. Dobra, teraz będzie fajnie. Dobra. Jadymy. Ja mam tylko piętnaście naboi. Słabo. To to teraz jest trochę spłukani jesteśmy. To powiedz, kiedy mam się zatrzymać. Bo... Obóz! Obóz! Chodź do obozu. Bo za, zanim się zrobi noc, to wiesz. Co...
Ty mogę wziąć tutaj broń? Długą? Karabin? Znaczy tę tą strzelbę.
Jak trzeba, to tak.
Strzelbę albo to takie na dwa naboje.
Ale po co ci dwa? To wy, to wtedy sprzedasz rewolwer.
No, dobra, dobra.
To o co mi...
Taką strzelbę na dwa naboje albo taką długą strzelbę. Tam są y, kowboje, więc uważaj.
Nie ma. Czasem są, a czasem nie ma.
To poczekaj na mnie, nie Snajpera też.
Dobrze. Mogę wziąć kask?
Jest.
Dobra. Mogę wziąć złoto?
Ziółko jest.
Ja nie mogę, ty jesteś za sens.
Jest, jest jeszcze jedno, kolego.
To weźmiesz se.
Chłopie, czy ty... Czy ty wziąłeś na serio naboje do rewolwera?
Nie?
Nie wiem, stary. Czekaj, bo tu jest broń, broń.
O! Save it off, coś tam. Weź to sobie.
Ja to. Nie.
No ale to, to do moich były naboje.
Ej, mam na łbie hełm?
Ej, masz tutaj do rewolwera, czekaj. Weź do rewolwera, masz tutaj. A i tak sprzedasz rewolwer, więc...
Ta, ale to jest ciekawe czy...
Tego tego nie bierzesz.
Aha, to dla mnie, dziękuję.
Dobra, to ja to biorę. Nie, to ja to biorę.
Wiesz co?
Dobra, no to chodź.
Tu są naboje do chyba twojej broni. A nie, to jest do mojej, sorry.
No to chodź.
Ta, do mojej broni.
Ile ja mam teraz tego? sześćdziesiąt trzy, nice. To ile ma?
Czekaj, jeszcze zobaczę może coś.
To co to jest za gun? O!
Ja mam dwadzieścia cztery naboje do niego.
Ile?
dwadzieścia cztery. Takie brązowe są.
Ej, weź zapal światło to małe. Po, po prawej stronie jest. Dobra, teraz lepiej widać w ogóle.
Chłopie, ale teraz mam shotguna, chłopie. Chodź jeszcze do drugiego domu.
Ale zależy jaka jest pora dnia.
Chłopie, ale my mamy przecież, co mamy?
Dobra widzowie, jak będziemy u Tesli, to się do was odezwiemy. Dobra, boże.
Poczekaj, może...
Dobra widzowie, jesteśmy już, widzicie gdzie.
Tesla, kurde.
Uruchomisz?
To już idę.
I chodź tutaj, ile ma, przygotuj sobie naboje, nie wiem co. I chodź. Uruchomiłeś? Jeszcze z drugiej strony. Uruchomić. Na pewno? Ej no. Strzelaj, wy, wyładuj sobie broń i będziemy strzelać. Będę ci pomagał, spokojnie. Musi piorun w tego pasztecika kropka p l. Jak my jesteśmy debile, nie? Yy, my musimy dać przecież ten piorunochron. Nie? Ten piorunochron nie trzeba dać tam koło niego? Ej, ale to nie trzeba tak, że... To jak? Czekaj. Ej, to co, co robi ta kula? Że musi w nią...
Ale nie trzeba tego piorunochrona dać koło niego. No, nie, ja dam tu piorunochron. Może trzeba całą tą chmarę zabić. A ty to przechodziłeś? Znaczy uruchamiałeś go? No z Judytą. I co wygrał? I co, zginąłeś czy jak? O, uciekł. A, bo to się nie pojawia. Weź bądź, bo chciałeś.
No chodź, czekaj.
Tam jest jeszcze. Czekaj.
Dobra, czekaj. No, wiem. Ale poczekaj.
Weź se tam bądź, jak będzie.
Jakiś jest. Paliwko było.
No. Ile miałem? Co? Dobra, to weźmiemy.
Ja mam...
Już chyba. Koniec.
Ale weźmy, żeby... Jak to się skończy.
Co skończę?
Takie taktyka. Że ten. Ja przejdzie tutaj.
No przecież...
A mogę ja wziąć tą dobrą broń, czy ty wiesz?
Jaką broń? O co ci chodzi?
Dobra broń.
Aha, już wiem, która. Dobra, chodź.
Mogę ja wziąć?
Yy, no, weź se bądź.
Ja się boję.
Jednego weźmiesz?
Mam pięćdziesiąt S. Mam tą broń mega dobrą.
To nice.
Czekaj.
Twój stary pijany tu idzie.
Dobra, chodź tu jeszcze poczekaj. Mamy dobrą broń, to zabijemy całą chmarę.
A już nie ma.
Czego?
No tych zombiaków chodź.
Ja nie wiem, czy jeszcze.
Ta, no na pewno, no chodź. No to ich zabijemy po drodze.
Ja wezmę tą beczkę.
To ty się tak boisz, chłopie, my mamy werewolfa.
Ale chłopie, jeszcze jest dzień.
Dobra, ale...
Tesla już ucieka tam do końca.
Wiem.
Dobra, jedź, jedź.
Co ty tak kurde ten? Się boisz wszystkiego.
No ale jak zrobiliśmy tą Teslę, mega wysoko
Dobra, no.
Ja
Ty jesteś na górze, rozumiem?
jestem
Boże. Jeden nabój to się nic nie stanie. Już od razu przepraszam. Nie, dobra, bez urazy, ale no. Znowu pioruny.
Nie.
Lak. Dobra.
Nie.
To jest pełnia, to będą wilkołaki. Dobra, widzowie, widzimy się na końcu. Czekaj, tylko muszę dojechać. Także, co widzowie, widzimy się na końcu.
Czekaj, bo się...
Dobra, widzowie, patrzcie. Tesla będzie. No, no mówię, ale... Jesteś? Jaka piątka? Jak będziemy w nocy, to będziemy szybszy, więc S.
Jezus.
Ale po co? No ale właśnie gorzej będzie, bo w nocy zadajemy więcej obrażeń. Jesteśmy szybcy.
Dobra, ale
Jak średnio?
się strzelać jest.
Po co? O kurde, jesteśmy. Ja ci pokażę, jak żeby było ten. Dobra. No to co? No to wyruszamy, widzowie. Ale ten Tesla kiedy jakby będzie? I będziemy czekać, jakby. Nie, nie, jak będziemy skręcać, bo tak to ten. Dobra, zabijamy, wiesz, tych, których, tych. Leży jeden. No to chodź. Czekaj, tu jest jeszcze? Nie. Dobra, chodź, na dongach już. Wiem właśnie. Leży. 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 Le. No. Leży. Leży. O! Jeszcze tych z góry trzeba. Dobra. O, to jest, jesteśmy szybcy, więc łatwo. Skacz, żeby oni cię nie ten. Uruchamiam most. Gdzie ty jesteś?
Wziąłem boncy i amunicję.
Te, teraz będzie ten, ten? To chodź ze mną, gdzie ty jesteś? Będzie strzelał. Na pewno jest, będzie Tesla? Gdzie na górę? Co tam go bije? Aha, ten, ten. Dobra, dziw. Ej, gdzie on jest? Tak średnio wiem, kiedy on przyjdzie, wiesz? Idzie do ciebie na górę. Dobra, już nie.
To chodź tutaj, będziemy na dole. No chodź do tyłu, chodź do tyłu, chodź do tyłu. Będziemy czekać na nich po prostu. Ja mam bandaże, więc git. Nie, no, nie idź tam do nich. Ja będę na daleko, bo ja gram na kompie. Wiesz co? Ty... Kurwa. Zabiliśmy, Zabiliśmy go! Zabiliśmy go! Łatwo. Nie. Nie, my go zabiliśmy. No przecież to jest ostatnia baza. Zabiliśmy! Ja nie mogę. Leon, nie, nawet nie wiesz, jak ja się cieszę. Ja! Zabiliśmy. Ile on jest warty? O. Nie wiem, z dwie minuty. Mikołaj? Mikołaj Tesla? To nie był Nikola? O, to jest strzelba. Ej, to tylko te... Czy wampiry przecież są. Dobra, czyli on zginął, on zginął, on zginął. O, Bonds. Dobra. A już... Bonds. Bonds. Yy, to, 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 Bonds. Dobra. Idziemy. Oni już chyba nie przyjdą, wiesz? Już widzowie trzeci raz teraz przejdę, bo jak teraz nie przejdziemy, to ja nie wiem. <clears throat> Bo my nie przejdziemy. Dobra, to ja idę tutaj. Ej, tylko teraz czekać. Chłopie, za... Co? No to prawda. Albo dobra, nie, nie lepiej nie ryzykować. Bo już wiesz, zlekceważymy tą grę i będzie kupa. No wiesz, o co chodzi. Czemu niby? I się tak mniej stresuję. Serio? To git. Ej, to czekamy. A ty w tym domku patrzyłeś? W tym domku patrzyłeś? Tak, ja tu byłem. To co? No to czekamy! Wygraliśmy to! Aaaa. Co Tesla? Poka. Czekaj. Daj go. Nie mogę go zobaczyć. Chłopie, już trzeci? Nie, czekaj, ja byłem teraz raz, dwa. To mój będzie czwarty. No. Nie no. Tesle, Tesla, Tesla zrobiliśmy, fajnie. W sumie.
Wygraliśmy to! Dobra. Tak, widzę, ale jeszcze trzy sekundy. Dobra, wygraliśmy to. Vamos!
Vamos, amigos. Dobrze, no. Widzowie, to było koniec.
Tu, tu, tu. Czekaj, jeszcze nagrywamy, że kupiłeś tego, konduktora. Teraz.
O, jeszcze konduktor leci. Więc musimy poczekać niestety.
Ale się cieszymy. Kurde! Money Talks. Już trzeci raz. Ja, ja, ale ta, to Dead Rails jest teraz takie proste, że nie. Wiem. A wrócisz kiedyś. Dobra. Ej, ile kosztuje ten pociąg? Ja chyba go kupię. Ile?
Ile masz punktów?
O, pancerny. Czekaj. Ej, właśnie, ja sobie mogę to kupić. Czekaj, pierw... Ej, a weź zobacz, bo ja ci wczoraj sprezentowałem tego, tego. No wiesz kogo. Ej, jeszcze chyba jeszcze wampira kupię. No, stać mnie. Albo ja mogę tego kupić. Dyrygenta.
Kupiłem. Sukces.
Ej, bo ja mam dyrygenta. Bo ja też mam dyrygenta. Ty chłopie, zobacz, ja też mam. Ej, ja też mogę być.
Ale po co? Nie, nie powadzi.
No dobra. Kowboj, co robi każdy? A słabe? Kapłan. Ej, żelazny. Ja bym chciał wampira, ale szkoda, że wampir się...
No ale żelazny też jest.
Żelazna? Co to jest? On mega wolno biega. To się nie opłaca. Dobra, no to... Także to jest, widzowie, koniec odcinka, bajo. Bajonara.